Ale jak?
Już jesteśmy w Czechach. Dlaczego jedziemy? Jest to daleko?
Okej.
Nie! Po granicy, tak. Po granicy to wtedy do Biedronek pojedziemy.
Nie ma to.
Pani. A która, a kiedy będziemy dojechać? A kiedy?
Ty nie pisz tego SMS-a, bo ci taką opłatę ci wlepią, że z Polski będziesz musiała wyjechać. Nie, bo ty.
Potem!
Kochana słuchaj. Ej, poczekaj, to jak stryjek dzwoni z życzeniami z Luxemburga do nas na święta, w sumie to do mojego taty, to komu naliczają? Mojemu tacie czy stryjkowi, bo on dzwoni z zagranicy?
Jak
Chyba że ma polską kartę. Ale prawo jazdy ma luksemburskie. Kinia, wiesz, zawsze na to czekam wakacje, albo jak już przyjedzie, na tę luksemburskie krów. Przywoziłem wam kiedyś do szkoły. Ej, ja myślałem, że jedne były z miętą, a to były z melisą.
Antek, ja nie słyszę. O, bo nic nie słyszę. Nie słyszę.
To jest policja. To mają hotel.
Nie.
To nawet widziałem stację.
Nie słyszę. Dlaczego krzyczałeś? Pani. Proszę pani.
O! Ksiądz Mariusz nas katuje. Księża księża piosenkę. Jaką nie mogę zaśpiewać.